Hej, cześć i czołem wszystkim, którzy wchodzą na ten kanał. Dziś, jak widzicie, stoi przede mną Panzer IV Ausf. G z serii Company of Heroes. Długo na niego czekałem i czas się w końcu zabrać za ten obiecujący model. Wy upewnijcie się tylko, że subskrybujecie ten kanał oraz jesteście już na moim TikToku oraz Facebooku. Linki jak zawsze w opisie. A teraz zaczynajmy! Na wstępie klasycznie trzeba się przedrzeć przez opakowanie. Ojejku, coś tu nie poszło tak jak powinno. To się wytnie. Nie spodziewałem się, że aż tak bardzo może mi nie wyjść otwarcie kartonu, ale jednak. Wewnątrz, poza instrukcją, znajdują się, tak jak myślałem, dwa woreczki. No to co, moi drodzy, mi pozostaje to wszystko ułożyć, a my widzimy się za chwilkę.
Panzerkampfwagen IV to jeden z najpopularniejszych oraz najczęściej modyfikowanych pojazdów niemieckiej armii II wojny światowej. Powstały już w 1936 roku, produkowany był w znacznych ilościach aż do ostatnich jej dni. Jednak od 1943 zaczął być coraz bardziej niewystarczający i planowano docelowo zastąpić go Panterą. Powstało ponad 9000 egzemplarzy produkowanych przez zakłady Kruppa. Uzbrojony w armatę 7,5 cm KWK 37L24 i z załogą liczącą 5 osób był godnym przeciwnikiem na polu bitwy. Użytkowany był przez wiele państw po zakończeniu II wojny światowej, m.in. przez Rumunię, Hiszpanię, Turcję, Chorwację, a nawet Syrię, aż do 1967 roku.
No i jestem, moi widzowie, z całkiem zacnym modelem na moim biurku. Przede wszystkim recenzję tego modelu jak zawsze rozpocznę od figurki, którą jest klasycznie niemiecki czołgista z pistoletem Luger P08, lornetką oraz słuchawkach czołgowych. Figurka jest dosyć klasyczna, to jest raczej to, czego możemy spodziewać się po zestawie z niemieckim czołgistą i naprawdę nie ma sobie nic do zarzucenia. Taki typowy niemiecki dowódca czołgu. Natomiast przechodząc do samego pojazdu, który oczywiście jest w kolorze grafitowym, to mam naprawdę wiele do powiedzenia. I tym razem chciałbym zacząć od wad, które niestety rzucają się w oczy. Ponieważ patrząc od przodu, widzimy naprawdę brzydkie jarzmo tego karabinu maszynowego, które wystaje jak takie jajko. Naprawdę dość kiepsko to wyszło i niezbyt dobrze oddaje to rzeczywistość. A drugą wadą, która mi się wydaje, że nawet bardziej kłuje nas w oczy, to jest to jarzmo. Ponieważ zobaczcie, jeżeli działo jest delikatnie opuszczone, to widzicie, jak to wszystko tutaj odstaje. No to tak po prostu nie powinno być. Oraz ten karabin maszynowy, który tutaj jest sprzężony wraz z działem, no po prostu to nie wygląda dobrze i no to wygląda, jakby ktoś tą wieżę uciął w pewnym momencie i dobudował jakąś prowizorkę.
To jest coś, co naprawdę, naprawdę odejmuje sporo charyzmy temu modelowi, ale spokojnie, to już koniec wad, ponieważ dalej powinno być już tylko lepiej. Jak widzicie, sam w sobie kształt czołgu jest naprawdę, naprawdę fajnie zrobiony. Poza tym nie można się chyba do zbyt wielu rzeczy przyczepić. Klasycznie widzimy sporo nadruków, oznaczenia armii niemieckiej, włazy po bokach wieży, włazy w kadłubie oraz oczywiście klapę silnika, pod którą bez większego problemu można zajrzeć i widzimy tam naprawdę, naprawdę dobrze odwzorowany silnik. Naprawdę to, że w tak małej skali daje się zrobić naprawdę dobrze wyglądający silnik, zawsze mnie zaskakuje w tych modelach i przyprawia o lekki uśmiech. Z tyłu, poza oczywiście silnikiem, widzimy jakieś tam skrzynki, troszeczkę sprzętu oraz fragmenty układu wydechowego. Naprawdę takie dodatki fajnie wzbogacają ten model i dodają mu troszeczkę punktów. Układ jezdny, same w sobie gąsienice nie zacinają się za bardzo, oczywiście jadąc po odpowiedniej powierzchni i naprawdę, naprawdę fajnie został odwzorowany. Jak widzicie, jest ten delikatny pochył, ten spadek i wszystko chodzi naprawdę tak jak powinno. Co naprawdę nie jest regułą po ostatnich wersjach pojazdów limitowanych. Oczywiście na wieży znajduje się właz, który możemy otworzyć, zajrzeć do środka i włożyć tam naszego czołgistę, który będzie jednak tylko i wyłącznie do kolan w czołgu, ponieważ ten właz jest dosyć płytki. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym modelu, to to, że absolutnie potrzebujecie go w swojej kolekcji, jeżeli chcecie rozbudowywać niemiecką armię, ponieważ jest on absolutną podstawą <laughs> niemieckiego Wehrmachtu i zdecydowanie, zdecydowanie Wam go polecam. Pomimo tego jarzma, który naprawdę psuje to, co tutaj otrzymujemy, zawsze można je przerobić <laughs> w myśl zasady zbuduj sobie i naprawdę nie przekreśla go to całkowicie. Tym bardziej za cenę, ponieważ dostępny jest w dość przystępnej cenie 179 zł po ostatnich obniżkach. Model po prostu jest wykonany estetycznie. To, co powinniśmy otrzymać, otrzymujemy i sam w sobie kadłub, sama w sobie bryła nie ma sobie zbyt wiele do zarzucenia. Czołg trzyma skalę oraz oczywiście trzyma poziom i naprawdę nie jest zbyt kanciasty, no może poza delikatnymi gdzieś tam odstępstwami od tej reguły na wieży. Brak nam takich klocków, aby tego w jakikolwiek sposób uniknąć. A więc moi drodzy, według mnie ten zestaw wart jest polecenia, a wy dajcie mi znać, koniecznie podzielcie się w komentarzach, czy macie już go, albo czy planujecie go jeszcze kupić, póki jest dostępny, bo pamiętajmy, że to jest kolejny zestaw na licencji Company of Heroes, który był produkowany w 2022 roku i już może się kończyć. Tak więc bierzcie póki można, piszcie komentarze, co na jego temat uważacie, albo czy może już go kupiliście. Ja jak zawsze przeczytam wszystkie komentarze, a Wam bardzo dziękuję za wytrwanie do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że obejrzycie pozostałe filmy na moim kanale oraz zajrzycie na mojego Instagrama, który od niedawna funkcjonuje. Dzięki Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!